Słuchajcie, studenci, to wszyscy razem! Mamy władzę! Mamy!
Studentom Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego maj kojarzy się z jednym, a dokładniej z kortowiadą, największymi juwenaliami w Polsce. Sytuacja epidemiczna w kraju zmusiła organizatorów do odwołania tego wydarzenia, o czym informowaliśmy w ubiegłym tygodniu. Tymczasem plany nieco się zmieniły, bowiem kortowiada odbędzie się od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego maja w nieco odmiennej formie, bo online. Organizatorzy do samego końca chcą utrzymać program w tajemnicy, jednak ogólny zarys jest już wiadomy.
dwudziestego drugiego maja możemy spodziewać się takich trochę klimatów e, paradowych, e, taka trochę parada. E, w sobotę dwudziestego trzeciego maja będzie, tak jak to w soboty zawsze koncerty na głównej scenie, tak i my tutaj coś dla Was przygotowaliśmy. No i dwudziestego czwartego maja w niedzielę, tak jak zawsze niedziela w trakcie trwania Kortowiady były, była takim dniem już bez koncertów, z innymi aktywnościami, też również coś przygotowaliśmy.
Do tej inicjatywy organizatorów skłoniły liczne wiadomości od uczestników. Mimo wielu tajemnic, których jeszcze nie chcą zdradzić, jedno udało się nam ustalić. Znana jest cena tej internetowej zabawy.
Kortowiada online jest w stu procentach darmowa, każdy może obejrzeć live, który będzie dostępny na stronie na Facebooku, na fanpage'u Kortowiady oraz na serwisie YouTube, też na profilu Kortowiady.
Wszyscy ci, którzy wcześniej zakupili bilety, nie muszą się martwić, że przepadną. Zostały przygotowane trzy opcje ich wykorzystania. Po pierwsze, jest to pozostawienie biletu na juwenalie, które odbędą się w następnym roku. A co dalej?
Drugą opcją jest wymienienie biletu obecnego na voucher na stronie e-bilet na wszystkie wydarzenia kulturalne organizowane przez Radę Uczelnianą Samorządu Studenckiego. No i trzecią formą jest oczywiście zwrot pełny poniesionych kosztów.
Także nic straconego. Fani największych juwenaliów w Polsce mogą spać spokojnie i zacząć odliczanie do tego wyjątkowego wydarzenia.